Serdecznie witam na kanale Zrób to sam. Dzisiaj w odcinku będziemy robić piękny szal z uroczej włóczki, kolorowej na przemian z kolorem białym. Zaraz ją Wam oczywiście pokażę dokładniej. Tutaj mamy mały letni szalik w uroczy wzór z dziurkami. Bardzo prosty w wykonaniu, w zasadzie oparty na wzorze litery V. Jest on bardzo przewiewny tym samym. Za chwilkę powiem, jakiej włóczki i jakiego szydełka dokładnie użyłam. Życzę przyjemnej pracy. Także, kochani, zaczynamy z tą piękną włóczką ze sklepu Action o nazwie Rivertone Yarn. Pracowałam już z nią wcześniej na różnych wzorach. Dzisiaj wykonam całą chustę z tej włóczki. Skład to 60% akrylu, 40% poliestru. Waga produktu 150 gramów, w sumie 240 metrów. Rozmiar szydełka tutaj to 4,5, także zaczynajmy. Mamy tutaj różne odcienie fioletu, przewija się pomarańczowy. Zaczynam generalnie szydełkowanie od początku motka, tutaj od koloru pomarańczowego i czerwonego. Także nawijam 16 oczek. Jeśli chcecie, możecie dodać lub odjąć 4 oczka. Ważne, aby baza zaczynała się od 4 oczek. Mam już 3, 4 i tak aż do 16. Także mamy już 16 oczek. Tak wygląda ten łańcuszek. I teraz wbijam szydełko w piąte oczko, pozostawiam 4 oczka i szydełkuję pierwszy wzór litery V z jednym oczkiem pomiędzy. Także mamy jeden łańcuszek, jedno oczko, jedną dziurkę, a następnie kolejny odcinek w taki sam sposób, w to samo miejsce wbijamy szydełko. Po wykonaniu wzorka litery V nawlekam jedno oczko, pomijam 3 oczka tutaj na dole i znowu zaczynam szydełkować wzór litery V. Wykonuję odcineczek, ten łańcuszek, nawlekam jedno oczko i kolejny łańcuszek w ten sam sposób. Znowu nawlekam jedno oczko, zostawiam 3 wolne oczka tu na dole i znowu robię wzór V. Łańcuszek, jedno oczko i drugi łańcuszek. Po wykonaniu wzorka V nawlekam znowu jedno oczko I kończąc, zostawiam jeszcze dwa oczka, wbijam szydełko w ostatnie oczko i szydełkuję łańcuszek. I tym sposobem kończę pierwszy rząd. Zaczęłam sobie z czterema oczkami w łańcuszku, następnie zostawiłam pierwsze cztery oczka. Po zrobieniu wzorku V pierwsza dziurka, trzy oczka pozostawione, potem kolejny V, znowu jedna dziurka zrobiona, trzy oczka opuszczone, kolejny V, kolejna dziurka i tu zakończyłam łańcuszkiem. Także zawsze opuszczam trzy oczka, robię wzorek litery V i po każdym takim wzorku robię jedną dziurkę i kontynuuję następnie kolejny rząd. Robię trzy oczka w górę, obracam całość od 180 stopni. Teraz nie robię tak jak przedtem, ale biorę szydełko i szydełkuję przez pierwszą dziurkę, tutaj bezpośrednio przed łańcuszkiem. Jedno V. Następnie robię jedną dziurkę, która będzie tuż nad wzorem V poprzedniego rzędu i szydełkuję pomiędzy oboma wzorami V. Jedna dziurka. Tutaj mamy oba łańcuszki z dziurką pomiędzy i ponownie robię oczko przez kolejną dziurkę. Po wzorku V oczywiście robimy łańcuszek i kolejną dziurkę. Znowu kolejny wzór V, kolejna dziurka po wzorku V. Pojedyncze dziurki między wzorami V zawsze leżą bezpośrednio nad wzorami V poprzedniego rzędu. I tym samym kończę kolejny rządek i jeszcze pojedynczy łańcuszek nawinięty na oczko z poprzedniego łańcuszka. Także zrobiłam znowu trzy wzorki V na przemian zawsze pomiędzy wzorkami V z poprzedniego rzędu. Kolejny rząd ponownie zaczynam trzema oczkami, całość obracam i szydełkuję. Tu bezpośrednio moje kolejne V, potem jedna dziurka. Nawlekam oczko wokół dziurki i mamy kolejny V. I nawlekamy oczko za wzorkiem V, robiąc kolejną dziurkę. Następnie mamy kolejny V Później znów kolejna dziurka, nawlekając oczko za wzorkiem V poprzedniego rzędu. I mamy już koniec tego rzędu. Także nawlekam kolejny łańcuszek. Jak widać, kolory przechodzą dość szybko tu z pomarańczowego do czerwonego. Bardzo ładnie to wygląda. I znowu zaczynamy trzema oczkami w górę, obracamy całość i zaczynamy rządek kolejnym wzorem V. Następnie tworząc jedną dziurkę, teraz będzie w kolorze różowym. I mamy kolejne V, następnie tworzymy kolejną dziurkę, znowu mamy kolejne V i kolejna dziurka. A teraz ponownie kończę rządek, nawlekam oczko i robię łańcuszek. I tym samym mamy gotowy kolejny rządek. Pokażę jeszcze troszkę dalej. Robię 3 oczka w górę i zaraz robię wzorek V. Potem pierwsza dziurka, zaraz po wzorku V. Mamy pierwszy i drugi łańcuszek wzorku V. Następnie kolejna dziurka. Kolejny raz nawlekam wokół dolnej dziurki i robię wzorek V. Dalej kolejna dziurka i gotowe z wzorkami V, a na koniec znowu łańcuszek. Teraz zrobię kilkanaście kolejnych rzędów i pokażę Wam całość zaraz. Tutaj możecie zobaczyć, mam już gotowe. Kolory bardzo ładnie przechodzą i tworzą piękny wzór. Po różowym i czerwonym mamy odcienie fioletowego, następnie zielonego czy bądź miętowego, prędzej chyba miętowego. Ten odcinek jest wyraźnie dłuższy od innych kolorów i znowu z miętowego koloru włóczka przechodzi w kolor fioletowy, także kolejność kolorów się powtarza i znowu z fioletowego przechodzi w czerwony, a tutaj w pomarańcz czy brąz przechodzący w miętowy. Także jest to bardzo ciekawy wzór. Uszydełkowałam już około metra szalika i jeszcze dorobię kawałek. Doszydełkowałam aż do koloru, którym zaczynałam ten szalik, czyli do czerwonego. Tutaj możemy zobaczyć. I tym samym zakończę też szydełkowanie tego szalika.
Mamy taki sam wzór na początku, szalik kończy się takim samym wzorkiem i przebiegiem kolorów. Jeszcze tylko odetnę zbyt długi koniec. Szalik ma w sumie około 160-170 cm. Jak widać, jest dosyć rozciągliwy. Dzięki ciekawemu wzorkowi z dziurkami jest bardzo przewiewny i pięknie mieniący się kolorami, idealny na lato. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli chcielibyście zobaczyć więcej, zapraszam na mój kanał, na którym znajdziecie dużo więcej na temat szydełkowania. Zapraszam do subskrybowania i polubienia kanału. Do zobaczenia.